I chyba nadszedł już czas, żeby wyjawić prawdę.
Gdzieś za mroczną górą,
O bitwie tej sprzed wielu mroźnych zim.
w tysiącletniej puszczy,
Jeszcze nigdy nikomu nie zdradziłem powodu, z jakiego do niej doszło.
Monolith Films przedstawia.
Cześć, mam na imię Łukasz. Podobno nieźle płacicie.
Hmm.
Co ty wyprawiasz? Nie możesz marnować na mnie oszczędności. Stary jestem.
To co niby mam zrobić?
Znajdziesz mi drzewo z takimi liśćmi.
Ludzie? Tutaj?
To niemożliwe.
O, przestań wciąż kumkać o prawie lasu. Może już czas, by coś się zmieniło.
Powiadają, że tuż za Czarną Górą nimfy wodne i duchy drzew mogą załaskotać na śmierć. O!
Chodź bliżej.
Śmiejesz się i śmiejesz, aż nagle... Wow. Jesteś najbardziej niezwykle przepięknym demonem, jakiego widziałem. Twoje oczy...
Nie jestem demonem. Jestem Mavka. Dusza tego lasu.
Wow.
Nie jestem pewna, czy wrócił z lasu z pustymi rękoma.
Wiedziałem, że ludzie są wredni i chciwi.
Ale pozwolili mi też poczuć coś, czego nigdy nie czułam.
Już wkrótce.
Ten człowiek niczym się nie różni od pozostałych. Zechce cię zdradzić.
Dwa światy. Jedno serce.
Niesamowite.
Jedna pieśń. Jeden wybór.
Jest tylko jeden sposób, żeby je powstrzymać. Zniszczyć je!
Więc ze mną dziś chodź dwóch światów,
W roli Mavki Roksana Węgiel.
Serca dwa chcą w zgodzie żyć i w harmonii razem być.
Mavka i Strażnicy Lasu. Wkrótce tylko w kinach.